Roksana Wegiel i Kevin Mglej pojechali na wypadem pochwalili się w social mediach. Roksana Wegiel od jakiegos czasu w social mediach publikuje zdjęcia dwudziestosześcioletniego Kevina, czyli swojej nowej milości. Zakochana artystka udzielila niedawno wywiadu, w którym przyznala, iż bardzo ceni sobie wsparcie, które daje jej nowy chłopak. W rozmowie z dziennikarzami serwisu Plejada kropka p l mówiła, że jej chłopak ma wszystkie cechy, na których zależy jej w związku. Ma artystyczną duszę oraz jest bardzo opiekuńczy. Dodała również, że jej rodzice nie mają problemu z tym, że spotyka się ze starszym partnerem. Dla mnie Kevin leczy w sobie wszystkie cechy, które cenię u mężczyzn. Jest zarówno wrażliwy, jak i bardzo stanowczy, z artystyczna dusza i twardo stapającym po ziemi umysłem. Czuję się przy nim bezpiecznie, rodzice nie mają z tym żadnego problemu. O tym opowiada ta piosenka Kiedy dorosnę. Kevin ma z nimi super kontakt tak samo jak z moimi braćmi, powiedziała Roksana. Roksana Wegiel sławę i rozgłos zdobyła dzięki zwycięstwu w Eurowizji Junior. Od tego czasu minęło jednak kilka lat. A ona sama zaczęła nieco zmieniać swój wizerunek na bardziej dojrzały. Osiemnastoletnia artystka jakiś czas temu świętowała swoje urodziny, na których bawił się jej nowy ukochany. Jak się okazuje, Wegiel postanowiła zrobić sobie krótki urlop i wylecieć z Kevinem na Malediwy. W jej social mediach pojawiło się sporo zdjęć oraz nagrań z romantycznego wyjazdu. Na Insta Stories Roksany Wegiel znalazło się również zdjęcie, na którym pozuje z Kevinem, trzymając się za ręce. Nastolatka dodała także ckliwy opis, który z pewnością chwycili jej fanów za serca. Życzę wam z całego serca, żeby ktoś na was tak patrzył, napisała zakochana osiemnastolatka. Kevin Mglej to absolwent prawa, który prowadzi własne wytwórnie muzyczne. Jest także prezesem agencji marketingowej. Dodatkowo śpiewa i układa piosenki dla różnych polskich gwiazd. Z jego usług korzystała Viki Gabor, Marina i Justyna Steczkowska. Kevin Mglej od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wydaje też własne kawałki pod pseudonimem Ratel. Kevin Mglej był kiedyś zareczony z Malwina Dubowska. Popularna aktorka występowała m. in w Przyjaciółkach czy Papierach na szczęście. Na swoim koncie ma także udział w produkcji Netflixa. W styczniu dwa tysiące dwudziestego roku para doczekała się syna. Chłopiec ma na imię William.